W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do katedry świętego Jana Chrzciciela w Firze. Jest to rzymskokatolicka katedra diecezji santoryńskiej, znajdująca się na wyspie Santoryn w Grecji. Tak.
I will leave it on the desk if you like to check it out. Okay.
Chyba tu, nie?
No, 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 il giorno dopo no, pure domani.
Katedra znajduje się w wielkim kontraście do wielu z jej bizantyjskich sąsiadów. Brzoskwiniowa fasada sprawia, że stoi w oddaleniu. Powodem tego jest jej wielkość. Posiada również niezwykle ozdobną wieżę zegarową, wewnątrz której znajdują się również dzwony. Wnętrze udekorowane jest dużymi religijnymi portretami wiszącymi na filarach. Kopuła z wnętrzem jest lilowo-niebieska, a pozostałe części są pomalowane na pomarańczowo i kremowo.
Uwagę zwraca konfesjonał przy drzwiach. Należy również powiedzieć, że katedra nie jest taka stara i faktycznie została odrestaurowana i otwarta w 1975 roku po zniszczeniach po trzęsieniu ziemi w 1956 roku.
Jest taki taras.
You know, at the front, you can see like the thing
Czyli to jest to wejście, co myśmy wczoraj widzieli, wiesz? To my sobie nim zejdziemy.
What did you say? You said the other side there's a nice view.
Yeah, so you know the other side you can see the top, like you know the blue thing.
Oh yeah, what's that?
Yeah, because we took a picture of it yesterday.
Three bells.
No, but you can see, you know that blue thing at the top with the cross.
You go to Bad Guy Clovers party.
Bad guy, bad guy. You want me to take a picture?
Yeah, please.
French, let me call you back.
The blue one.
Yeah,
There's another one on the other side.
Yeah, it's on the main road, so you can actually like take a picture.
Oh.
My girlfriend took a picture.
Cavolo, quanto
No, yeah.
Oh, you have to go London?
No, from Paris.
Oh, okay.
From London and Paris.
4 hours. It got delayed.
Almeno grani.
Tak.
No, labirynt Trzeba zobaczyć.
Poczekam, no.
Dzień dobry.
Dzień dobry, hej.
Good morning. Yes.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.
Taka ciekawostka. Osoby, które stają w niewłaściwych miejscach, mają odkręcone tablice rejestracyjne i mandacik za wycieraczką. Któryś z kolei samochód, który stoi w nieodpowiednim miejscu, w ten sposób został potraktowany. Z tyłu zostawili mu, widocznie nie mogli odkręcić, ale z przodu ma odkręcone. Powyżej też, jak tam stały auta, też mają poodkręcone tablice rejestracyjne.